Cześć, dzisiejszy materiał to materiał z cyklu na szybko. Właśnie wylądował Batman, więc chciałbym się z wami tym wydarzeniem podzielić. Zapraszam na film. Pierwsza paczka, jaką dostałem, jaką otwieramy, to dosyła mi kolega Iwo Jimę, ale Iwo Jimę parę sztuk jeszcze chciałem od niego, żeby mi dosłał, bo zapomniał o certyfikatach. Tak, do nich były certyfikaty. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jak się do tego dobiorę jakoś. Jakoś. Dobra. Okej. Dwie sztuki. Łącznie trzy. Brakujące certyfikaty. Zobaczcie. Nic innego jak karteczka bez numeru, bez hologramu. Iwo Jima, moneta upamiętniająca bitwę. Mamy też tutaj rozpiskę, można powiedzieć legendę. No, fajna sprawa. Tak jest. Dobrze, lepiej mieć je z certyfikatem, jeżeli były. Idziemy dalej. Tu z kolei, z tego co czuję, jeżeli chodzi o ciężar, to będziemy mieli orła. Tak. Mówiłem wam, że tam po sztuce, po dwie kupowałem, no ale postanowiłem wziąć tego więcej. Nie wiem, jak będzie z tym orłem dalej, jak cena będzie się kształtowała, ale widzę już, że jest już taniej niż ja kupiłem, więc zobaczmy. Rzadko kupuję na Numimarkecie, tym razem się tak stało. Zapłaciłem za tą tubę 1900 plus przesyłka. Na pewno jest orzeł, orzeł wylądował.
Otóż nie.
Granica, sklep sprzedający, salon kolekcjonerski. Kiedyś już coś kupowałem od nich. Musimy się do niej dobrać, tylko szybciutko.
Mamy 20 sztuk pięknych, lśniących jednodolarówek. 20, 21, o ten rocznik mi chodziło. No, świeżynki. Lubię ten dźwięk, chociaż nie jest to dobre dla monety z czystego srebra. Takie ocieractwo. Ok. No i jest to, na co każdy z Was czekał. Ci, co kupili oczywiście, pewnie już dostali, albo jak nie, to wysyłka będzie na dniach. Mówię tutaj o niemieckiej dystrybucji i o sklepie EMK. Jesteśmy. Ok. Duże pudło. Duże, duże. Chrupki, nic poza tym. Był wcześniej rachuneczek. Dobra. Zobaczmy. Dużo ludzi mówi, że to jest bardzo duża cena jak na Nui i na monetę z tuby. No, dla mnie też jest to zaskoczeniem, że tak to poszło do góry. Jest to moneta z tuby. Z nauczonym doświadczeniem wiem, czyżby była otwierana. Nie wiem, to dziwne. Chyba nie, tylko naderwane. Że stan tego może być różny. Kolejna tuba. Typowa tuba dla Nui. To samo pakują Disney, to samo pakują Star Wars.
No i powiem wam, że kosa.
I am vengeance. I am the night. I am Batman!
Szczegółów, więc pokazuję wam w ten sposób, a sam przekładam, bo jednak ludzkie oko, nie no, ja jestem zadowolony. Powiem wam, że kupiłem nie tylko w tych Niemczech, kupiłem też je w Stanach, kupiłem też i w Polsce. Jakoś mnie wzięło na to. Będę wam pokazywał, jak tylko będę mógł, jak będę dostawał paczki. Super wizerunek. Nie jest to jakiś klucz gdzieś w rogu, jest pełna sylwetka, mamy pełną dynamikę. Z tyłu mamy Gotham City, a jeszcze za plecami widnieje symbol Batmana. Standardowo już Królowa 2021, New Zealand Mint, to proste, że tak będzie to wyglądało. Ciekawe jak długo jeszcze, a niech jeszcze długo wygląda. Lubię tą panią. Co możecie powiedzieć na ten temat? Czy wam się to podoba? Czy to znowu jest jakiś zbytek i za dużo pieniążków, za dużo pieniążków jak na zwykły bulion? Nie jest to pakowane fakt w kapsle, ale ja już jestem przygotowany do tego. Tu mamy Lightroom, tylko takie bardziej hurtowe opakowanie. Te same monety będę pakował, znaczy te same kapsle będę pakował do tego i do tego. O. Więc to jest bardzo podobna średnica, jak nie ta sama. Piszczę, jak się przekłada. Możemy jedno zarzucić i zobaczymy, jak to będzie wyglądało w kapslu. W zwykłym kapslu. Dla siebie oczywiście w Intercept na pewno. Zobaczmy. Bomba. Jestem zadowolony. Fajnie, że oglądacie, co się tu wyrabia. Pozdrawiam Was wszystkich. Niedługo kolejne filmy. Naprawdę z tego zakupu Dzisiaj tylko trzy rodzaje monet. Cześć, czołem, do następnego Sqosh. Pozdrawiam Was wszystkich, cześć.
I be riding 24 with them Batman dough.
DIC.